Heyoszki chomiczki, witam Was w kolejnym odcinku z Rodziny Chomików i dzisiaj postanowiłam, że Kalet wybierze się do e, muzeum, ponieważ mm, aby spełnić jego e, aspiracje, musimy tutaj obejrzeć trzy obrazy w muzeum, podziwiać trzy obrazy. No on już jest bliski tutaj tej spełnienia tej drugiej tutaj ym, e, rzeczy. Tutaj jest chyba namaluj dziesięć wspaniałych obrazów. Tak, on ma namalowane osiem, więc jest bliziutko, ale do kolejnego etapu, ale właśnie nie ma namalowanych, znaczy nie ma obejrzanych tych trzech obrazów, dlatego chciałam, żebyśmy dzisiaj do tego muzeum się wybrali. I będzie to taki rodzinny wypad, wszyscy pójdą yy, i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No właśnie, a propos aspiracji, to jeszcze mamy tutaj trzy książki do napisania. Widzę, że Patrycja jeszcze nie napisała trzech książek. I tu już też będzie kolejny etap tej aspiracji zaliczony. Ona w tej chwili jest w pracy, ale myślę, że jak wróci z pracy, to popatrzymy. A w ogóle co, tym, co my mamy tu w lodówce? Sprawdźmy, co jest w lodówce, czy trzeba coś pogotować, czy nie, bo, bo nie wiemy. Otwórz. Ale no, coś tu jeszcze jest. Coś tam jeszcze mają. Jeszcze są kluski z czosnkiem, to niech jedzą. Zła porada. Och nie, Patrycja została właśnie odwiedzona przez byłego fana, który twierdzi, że porada, jakiej udzieliła mu Patrycja... A to już było. Wezwij ochronę. <laughs> Benz, załatwiony kolejny świr. Patrycja wraca do swoich spraw. <laughs> Dobra. Jezus Maria, już, już dziesięć tysięcy mamy na koncie? Skąd? Kiedy? W którym momencie naszego życia? Ale znowu jest wkurzony, nie? On znowu ma jakieś jazdy. Co to za kobieta? A ty tu co chcesz? Co ty tu chcesz? Kim ty jesteś? Mistrzyni wytwarzania. Tina Tinker. Czemu się nazywasz jak koń? Uj, skąd tam się wzięło zepsute jedzenie? Wyrzuć to. Jak ja bym wiedziała, to bym schowała do lodówki. Ja nie wiedziałam, że tam coś było zrobione. Patrycja wróciła właśnie z pracy. Już jest jak zwykle wkurzona. Ona to jest wiecznie wkurzona. Jako jak osa wraca do domu. To nie jest dobry, dobry objaw.
Awesome.
Kobieto, weź się przesuń. Stoisz w tych drzwiach. Wynocha. Myśli do domu. Idź sobie.
Panduli.
<laughs> Go wściekło. Czy to, to wyrzućmy tutaj, bo nie będziemy tego używać już. Ym, o, o i nagle ci się zmienił nastrój tak szybko. O, super, fajnie. To napisz książkę. O, romans. Jesteś w romantycznym nastroju, napisz romans. Zuchwały język, może być. E, a ty, Patty, nie ha, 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 tylko robisz e, zadania domowe, proszę bardzo. Błyskawicznie odrób lekcję, proszę bardzo.
Nie ma obijania się. O, ojciec wrócił do domu. Też namaluje jakiś obraz. Budzący gniew. Ty jeszcze takiego nie widziałam obrazu w sumie. Ale dobra, teraz już nie jesteś w nastroju do budzącego gniewu obrazu, no ale... Niech ci będzie. Ale co, ty się już pouczyłaś? Tak szybko? O, no to dobra, tu jeszcze masz dodatkowe zaliczenie. Zrób to, a później... Później sobie może coś zjesz. Yy... O kurde, już jest osiemnasta, to my nie zdążymy pojechać. Dzisiaj do tego y, muzeum. Musimy się sprężać. Cak, cak, cak z tym zadaniem. Skończysz i pojedziecie wszyscy. Wszyscy oprócz kotka oczywiście. O, osiągnięcie. Fajnie, fajnie, cieszę się. Czyli y, Patrycji się... Boże, kto tu dzwoni do nas? Nieznany numer. A? Pływasz kajakiem? O, spadaj, dziadu. <laughs> Dobra. Mm. Tak, sprzedaj wydawcy. Zuchwały język, sprzedajemy. Proszę bardzo. Co, ty już głodna? Boże. No dobra. A ten sobie te lody dołożył. E, weź resztki. Dobra. Może zdążysz zjeść. A młoda jest głodna? Nie, młodej się chce do toalety. Ale to tam też chyba będzie toaleta, nie? Chwila, nie chcesz może? Połączenie przerwane. No nie chcę, nie chcę. No i proszę bardzo, jesteśmy w muzeum. Proszę. Idziesz się spełniać, gościu. A ty w ogóle też. Ty chciałaś do toalety. Mhm. Ym, a ty pójdziesz tutaj i o, podziwiasz. O. Y, obejrzyj, obejrzyj i obejrzyj. <laughs> Jaka mina. Smutny. Wypalenie zawodowe. Już nie przesadzaj, nie przesadzaj. Zaraz wszystko naprawimy, no. Ja wiem, chcesz awansów, ale żeby był awans, to też trzeba trochę popracować, nie? Nad awansikiem. Oceń krytycznie. W sumie też może tak zrobić, że on oceni to przy okazji krytycznie. Zobaczymy, co on na to powie. No ale gówno. <laughs> Sam bym to lepiej namalował. <laughs> O, już obejrzał, proszę bardzo. Oni się tu świetnie, widzę, bawią. E, no super, ale już się robi bardzo późno i musimy wracać do domu, więc zapraszam wszystkich do domu. Jeszcze jeden obraz namaluję i będzie miał tutaj już e, spełnione to. O, jaka ona jest głodna. Ojejku.
<laughs> Kot się bawił nie na łóżku. Dobra, to zjedz coś. Tak, pizzkę, masz rację. No, nie ma to jak pizka na noc. O północy. No trudno. A gdzie matka? Gdzie ty, Patty, łazisz? A tam, Boże. Hot dogów narobiła. Dobra, we, weź to daj do lodówki. I z, z lod... Aha, bo ty chciałaś... <laughs> Ty chciałaś sobie to zjeść, a ja ci to do lodówki schowałam. <laughs> Trudno. Weźmiesz sobie z lodówki. Dobra. Zjesz i też się kładź. Super! Lody sobie robiłaś. Naprawdę i zostawiłaś to tak? A ty co tak wstajesz? Która jest godzina? Jejku, trzecia w nocy, a ty wstałaś, żeby sobie co, telewizję poglądać? Chyba żartujesz sobie ze mnie teraz. Mowy nie ma. Z powrotem do łóżka, już. Wymyśliła, nie? Mamy dzisiaj święto sąsiedzka bójka. Nie ma tak wpierdzielić sąsiadowi. Raz w roku można, widzę. Okej, co to tu się tak dziwnie walało? Dobra, schowajmy to. Ale lody na wypasie. No. Okej, a ty na którą masz do pracy? No, sorry gościu, no zimne, nie? Za dwie godziny, okej. No dobra, zjesz sobie teraz. Mógłbyś jeszcze wziąć szybki prysznic. E, siknąć. I pójdziesz do pracy. Ty zjadłeś tego loda? Myślałam, że, już myślałam, że go zostawił, nie? I poszedł. <laughs> Pojedz sobie do końca, bo widzę, że nie jesteś do końca najedzony. Dzisiaj mamy sobotę, więc teoretycznie ym, nie musi iść ym, Milenka do y, szkoły. Co tu się stało? Ta przysnęła. Nie no, ej, kurczę, weź to wyczyść.
Bay. Huh?
Ym, myślę, że, że Milenka pojedzie dziś... O, nie płacz, Boże, oglądasz jakieś głupoty w telewizji i płaczesz. Jedziemy. E, dzisiaj jedziemy do parku i weźmiesz ze sobą Puszka. Puszek jedzie z nami do parku dzisiaj. <laughs> Się patrzy nam. Zostaw już ten telewizor. Do parku jedziemy. Mm, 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 mm. A może do naszego parku pojedziemy, co? No i jesteśmy w parku. Może tutaj kogoś fajnego pozna. A tak w ogóle to za dwa dni y, ma zmianę grupy wiekowej, więc y, nacieszmy się jej pięknym widoczkiem, ponieważ... Boże, przyjechałabyś nasze dziecko. Y, ponieważ już niedługo po prostu będzie y, no, starsza, będzie nastolatką, więc już nie będzie takim dzieciątkiem, jakim jest teraz. Nacieszmy się więc tym widokiem. O, nowy koleżka.
Why yo? What? Alexa.
Nowy koleżka w sukience.
Whoa.
Nie, w spódniczce.
Oh. Wah.
Ta.
Oh.
Przyjazne powitanie.
Ha.
O, idzie następna dziewczynka, fajnie.
Oh.
To może, y, tak, zanim się będziesz tam bawić, to
Wah.
widzę, że nawiązujesz nowe relacje. O, jakiś fajny chłopczyk. Fan. Sławomir Ernest. <laughs> Fan kogo? Fan jej? <laughs> O, pomyślał o niej.
Oh, dang.
Hello!
Ah.
Ciekawe, czy oni chodzą do wspólnej podstawówki, czy nie? Czy to jest z innej e, szkoły?
Stavo.
Ma ładną bluzeczkę ta dziewczynka. A gdzie ten drugi chłopiec zniknął? A, poszedł do ubikacji. On tam płacze. A czemu ty tam płaczesz? Ach, bo chce być silny. O. Ojej. Jaka tam wkurzona pani idzie i jeszcze w dodatku cuchnie niemiłosiernie. E, może byście tak dorośli sobie stąd poszli?
Gusha. Gusha.
Przeszkadzacie dzieciom się bawić. O, następna dziewczynka przyszła. Fajnie. To może ją... A, zabawne powitanie. O, i następna jest. Super. Krzysztof też przyjazne powitanie. Tinker, to już wiadomo, czyj to jest. <laughs> O, super.
And the Boya.
Ja myślę, że no, to są właśnie te uroki dzieciństwa, takie poznawanie nowych kolegów, koleżanek. Niech poznaje, niech poznaje, niech rozmawia jak najwięcej. Żeby później mieć właśnie jakichś kolegów, znajomych, jak będzie troszkę starsza. <laughs> Jak zagląda na nie. Mhm, mhm. Patrzcie, jak to się robi. Patrzcie, jak to się robi.
Dino.
Tu wchodzisz, o.
So.
<laughs> Kawę pijesz? <laughs> No i co? I co? Nie umiecie tak. O, spróbuj pocieszyć, pociesz gościa. Widzę, że rozmawiaj o ułamkach. <laughs> Chyba żartujesz. Opowiedz niewiarygodną historię.
Susu.
E, walcz. O, powalczymy trochę z tą tutaj, e, z tą dziewczynką w okularach. Helena.
Agario.
Helena.
Ah.
Helena, przegięłaś jeszcze, nie wiem czym, ale przegięłaś i kurde, źle się na mnie popatrzyłaś, czas z tą powalczyć.
Weasel. Lush. Boy. Wah!
<laughs> Weź przestań już, błagam cię.
Hip hip.
<laughs> Ona jest niemożliwa, nie? Okej, dobra. Idziemy, idziemy się naparzać. Chodź tu, Helena. Helena, ty się przy tym na mnie źle popatrzyłaś. Musimy to teraz załatwić. To nie może tak zostać. Chodź tutaj. No, kurde. No już, już, gościuwo. Boże, jaki tamten wkurzony. Krzysztof! Krzysztof, gdzie ty idziesz? Jaki ty jesteś obrażony na cały świat. Ten smutny. O. No ale ej, Helena.
O, ona go pocieszyła, tam widzę. O, jak fajnie. Dobra, a teraz chodź się naparzać. No widzę, że ona ma ją w dupie. <laughs> Nie no kurde, no chodź, dawaj. Dawaj, walczymy tu.
Wasala. Sush.
Dajesz, dajesz.
Linalo.
Tyson.
Acho. Daisy.
Co tu się dzieje?
Whoa.
<gasps> What the heck?
Bush.
Co tu się odwala?
Leave us alone. Ye bow.
What the... Kurczę, o co tu chodzi?
More.
<laughs> Co jest?
Lick.
Co tu się właśnie wydarza? Ratunku!
Uh-huh.
<laughs> Czekaj, bo ona... Ona z nią walczyła. Czem? Nie, nie, naprawdę? Teraz mam laga mózgu. Co jest? Dlaczego ty z nią tam walczyłaś? Czekaj, ty, ty się tam biłaś, ona, <laughs> ona się tu broniła? <laughs> Jezu, nie mogę, nie?
Carbini. Oh. Oh.
To było najbardziej przerażające i dziwne, co widziałam w życiu <laughs> chyba. A teraz się pogodziły, no super, fajnie. Ale i tak wygrałam. <laughs> Ha, ha, ha. O Boże. Ten znowu idzie jakiś taki spięty jak... Może trzeba mu wpierdzielić, czekaj, może walcz z nim. Dajesz. Chodź. Może jak dostanie wpierdziel, to mu humor wróci. O, teraz ty walczysz normalnie.
Reba. Huh?
O, o.
Boy.
O, i dostał wpierdziel. Jaki uśmiechnięty, radosny. On chyba lubi takie rzeczy. <laughs> Okej. O, nowi koleżcy. Przyjazne powitanie. Przyjazne powitanie, a potem wpierdziel. Ojciec też chce? <laughs> Jak ona zagląda na tego ojca. O, tata jest, to nie można się bić, kurde, bo zaraz przyjdzie. I będzie tu ich bronił, nie? <laughs> Co to tak dzisiaj wszyscy chodzą jakiś taki spięty jak...
Joba Kinzo.
O Boże, co tu się dzieje?
Huh?
Taka poszła zdenerwowana. Dziwne rzeczy się tu dzieją w ogóle. Jezu, my już mamy trzynaście i pół tysiąca na koncie? Skąd? <gasps> Okej, i znowu jakieś pieniądze?
Zurbano.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie?
Uh-huh.
Ale no dobrze, no to wykorzystamy te pieniążki, trochę ulepszymy nasz dom.
Joba Kinzo.
Czemu nie?
Huh? Stabo.
<laughs> I wróciła do zabawy.
Zurbano.
No fajnie, fajnie. Cieszę się, że ona umie właśnie korzystać z życia, bawi się. O, pogłaszczemy kotka naszego. O, przyjazne powitanie. Przeszedłeś przez nią jak duch, fajnie, nie? Fajnie, że ją w ogóle zauważyłeś.
Oh,
<laughs> Już jest późno, osiemnasta godzina, jakiś stary dziad przyszedł, który wygląda troszkę podejrzanie politycznie, więc yy, zmywamy się stąd. <laughs> Bez komentarza. A ty się myju, myju i do spanka. Nie wiem, czy będziesz jeszcze coś jadła, ty jesteś głodna? No, mogłabyś zjeść. Co to? Kto to nie zjadł? No, idziesz, idziesz, idziesz. O, jak się pocałowali. To może oni niech idą sobie po fikumiku porobić. Proszę bardzo. <clears throat> A w tym czasie nasza mama może, o, zjedz tego hot doga, bo to pewnie mama nie zjadła, albo tato. Oni niech sobie idą fikumiku porobić, tak? A ty sobie teraz myju, myju, jedzonko i spanko. Co to kurde ma być? Kirle Eleison, co to jest? Co to za... Ja nawet nie, nie będę mówić głośno, co ja tutaj widzę. <laughs> Co to ma być? Gościu, ty mi to natychmiast sprzedaj, bo normalnie nie mogę na to patrzeć, nie? Dawaj, sprzedajesz to. No i ty niby malujesz lepiej niż w muzeum, nie? <laughs> No nie wiem, nie wiem, kłóciłabym się. Młoda, młoda, proszę mi tutaj natychmiast do łóżka, już. Bo ja już widzę, że tobie już za, za dużo wolnego czasu. Zostaw to, błagam cię, zostaw tego jednorożca. Ty się zajmij obrazem. Tak, tak, to jest tylko pretekst. Ja wiem, że ty tak robisz. Zawsze zanosisz go, że niby chciałeś go odłożyć, a później, no tak przy okazji, nie? Się jeszcze nim pobawisz. Ej, jakim cudem ty przed chwilą my, myłaś się i goliłaś, a wyglądasz tak? Umiesz mi to wyjaśnić, kobieto? Ogol się. Z nóg. Idź, bo normalnie nie mogę, nie? I patrz, no i wiedziałam, nie? Że się zaraz czymś zajmie. Teraz misia, tak? No masz, masz misię po głowie. Miałeś dokończyć obraz. Kontynuuj to, bo normalnie nie mogę, nie? Nie ścimię cię. <laughs> Co to było? <laughs> Okej. Znowu się boi radia. Boziu, boziu, boziu. Wyłączmy, żeby się nie stresował, biedny. No już wyłączyliśmy radio, wyłączyliśmy, no. Nie panikuj, wyłączyliśmy. Ile ci jeszcze zostało tych obrazów? Wspaniałych obrazów jeszcze jeden, tak? I będziesz miał... O, sam od siebie coś malujesz. Ciekawe, co to jest. Oby to było jakieś e, naprawdę wspaniałe dzieło sztuki. Bo byśmy wtedy mogli je sprzedać do galerii sztuki i mielibyśmy zaliczone. O kurde. <gasps> Napraw. O kurcze. O kurczaki. No ale to i tak jest taka jedna z najgorszych, najtańszych, więc spodziewałam się, że się prędzej czy później zepsuje, nie? Stoisz w... <laughs> To, to, to jest właśnie to. To stoisz w kałuży wody i naprawiasz, bawisz się prądem. <laughs> Śmierć jest nieunikniona. Khaled ma, Khaled ma tego świadomość, nie spodziewał się jednak, że tak szybko zacznie o tym myśleć. <laughs> Przecież jeszcze jest tyle do zrobienia, jak Khaled ma to wszystko osiąg- ogarnąć, jeśli śmierć czai się tuż za rogiem, czy bezpieczniej będzie ukrywać się z... ukrywać się na zawsze. <laughs> Khaled! Wystarczyło nie stać w kałuży, wiesz? Naprawdę wystarczyło nie stać w kałuży. Twoje kłaczki, wszystko będzie mieć zaraz w oczach. <laughs> No swoją drogą to jest słodkie, nie? Może tak się interesuje. E, o, właśnie, nasza mała wstała. No to przecież ci ktoś ci zabroni skorzystać? No nikt ci nie zabroni.
Mm. Aha, bo ty masz odrobione lekcje, okej. Czyli co, tylko jedzonko. A ty? Pokaż no się tu. Bo ty masz jeszcze jeden obraz do namalowania. E, o, wzbudzający pewność siebie. Dajesz, chłopie, dajesz. A ty jak zjesz, to się z kotem pobaw, bo on już ma dość, nie? Cały czas czeka, aż ty się z nim zabawisz, kurde. No. O, pogłaszcz. Proszę bardzo. Co? Drapie w, o, drapie w ulubionym miejscu, może być. Ponad siły. Próbuję odrobić lekcję, ale nauczyciele zadają nam ostatnio naprawdę trudne rzeczy. Może to po prostu ponad moje siły, jak myślisz? No, poświęć temu więcej czasu. Trening czyni mistrza. Skup się na innych obszarach. Nie no, myślę, że troszkę więcej czasu sobie daj na to. Boże, właśnie chciałam to wyrzucić. O, widzisz, jak fajnie. Niedziela piąta rano, więc myślę, że jak jest w takim dobrym humorze, to może sobie popływać w baseniku. Tryfuj no. Pływaj w basenie, o. Mhm. Przy okazji ćwiczymy kondycję. Odpręż się. A to nie... A dobra, to ty też możesz, no, w sumie. A on poszedł spać, zmęczony jest. O Boże, co ja zrobiłam? Nowy poziom. Milena osiągnęła piąty poziom motoryczny. Super. O, mama tutaj sobie odpoczywa. Tatko śpi. Kotek sobie tutaj grasuje. O Boże, wygląda jakby umarła w tym basenie. To wygląda strasznie. No i myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku myślę, że już został nam jeden dzień do zmiany grupy wiekowej, więc ten następny odcinek to już będą jej urodziny. Myślę, że Milenka będzie miała urodziny i zobaczymy, co będziemy mogli dla niej zrobić. Na pewno będzie zmiana wystroju pokoju na taki bardziej już nastoletni, e, zmiana wyglądu, e, więc będzie też zmiana ciuszków. Także będzie bardzo ciekawie. No i wiadomo, jak zawsze zapraszam Was do obserwowania, żeby być na bieżąco, do komentowania, do lajkowania i zapraszam do następnego odcinka.